Zobacz, tutaj taka idzie. Widzisz? Spójrz się do tyłu.
Ta z tą białą torbą?
Ta. Ja idę stąd, nie?
Elvis nawet nie zdążył odwrócić uwagi kobiety. Fryzjer spokojnie odchodzi z łupem. Już po chwili kobieta orientuje się, że padła ofiarą kradzieży.
Co się stało?
Ktoś mi zabrał torebkę.
Gdzie pani miała na ramieniu? Gdzieś?
Nie, tutaj zostawiłam.
Pani się uspokoi. Torebka do pani wróci. T V N Turbo, program Złodzieje. Kolega pani tą torebkę ukradł i wie pani, ja nie zdążyłem nawet panią zagadać, a już kątem oka widziałem, że tej torebki nie było. Za daleko pani stanęła od torebki. Nie można zostawić w tym miejscu, bo w tym momencie pani wysłała wiadomość do złodzieja, żeby zaczął działać. Naprawdę. Te parę sekund wystarczyło do tego,
Po chwili pojawia się przypadkowy świadek.
Czy taki ktoś tam idzie, taki, trzyma białą, ten co tu idzie. Na bank.
bo to jest mój kolega.
Tak? Ach, bo pan jest, wiem, z programu.
Ale gratuluję za czujność. Pani też uważa. Obiecałem pani, że wróci torebka.
Boże, dziękuję.
Proszę bardzo.
Boże, dziękuję bardzo.
Pani nie spuszcza torebki z oczu. Proszę, proszę na drugi raz uważać.
Jest wszystko?